Siema widzowie, w dzisiejszym odcinku gramy sobie...
Siemaneczko, widzę dzisiaj. Dobra, ty pierwszy, Kuba. Już ci dam.
Gramy sobie w Sons of the Forest, odpalające światło.
I będziemy robić trolla na Luce i Alanie.
Mam nadzieję, że nie będą <laughs> słyszeć tego, nie?
Mam nadzieję, że się nie wkurzą.
Has Connect.
Ała! Ej, pomoże ktoś?
Ja byłem, ja już mam latarkę, stary.
Ja jeszcze nie.
Ja poszłem z buta. Tak?
Mam taki pomysł, że przespeedrunujemy trochę i zrobimy wszystko, żeby zdobyć łopatę.
Tak!
Tylko musimy zdobyć najpierw y, pistolet linowy, pamiętaj. I jeszcze aqualunga.
No, wiem. Widzowie, ja, jaka jest logika Sons of the Forest? Patrzcie, napije się wody i zgasz, i zgasił się... Na, znaczy, jak to się mówi? Mapa się zgasiła, tak, ten telefonik z tą mapą. Taka jest logika w tej grze. Poluzuję cię, poluzuję cię, poluzowałem cię.
To, to tak nie działa, ja jestem Sigma i nie potrzebuję pomocy. A tak w ogóle to wypierdzielaj za naszego podwórka.
Do kogo mówisz?
Do ciebie. Oj, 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 baka. Na niego! Ej, ale S.
Nie żyję już.
Ej, help! Nie wyprowadziliśmy się.
Ej, help, help.
Ej, help!
Ja też help, dedłem.
No to revive. Nie wyprowadziliśmy się.
No, revive.
Tylko... Tylko jesteśmy na miejscu.
Yy, ogólnie w następnym odcinku z tej serii yy, będzie mnie trochę inaczej słychać, bo będę mieć inne słuchawki i mikrofon inny.
O, wow.
Bo wy się pewnie przyzwyczailiście do tych słuchawek, nie? E, szarża! Pana to. Idź stąd! O, morda. Ej, dead, dead! Je, są odcinki na YouTubie.
U mnie jeszcze nie ma, e, bo ja planuję zrobić taką serię, tak jakby. W sensie, że od, y, opublikuję dużo odcinków naraz.
Ja od tyłu, ty od przodu. Na odwrót w sensie.
Cicho. Okej.
No i sigmastycznie.
Ale ten, bo jeszcze nie zgasło, to oni tutaj gdzieś mogą być jeszcze. Bo skoro nie zgasło, to wiesz co.
Wiem, jak ci to mówiłem. O!
Czekaj chwilę.
Wywrotek!
Czekaj, bo ja muszę wejść do Sonsa. Okej. Bo ja używam skrótu, żeby się przemieszczać pomiędzy okienkami. Alt plus Tab. Ej, idź po drum druma.
Tu, gdzie ja jestem, jest drum drum, jak coś. Podjedź nim tam, gdzie ja będę. Dobra?
Ach, ale ty tam masz.
Bo ja o... Bo ja jadę teraz z dzieckiem drum druma.
No to dobrze.
Tak, dopiero teraz, teraz się dowiedziałem, że drum drum ma dzieci.
<laughs> Ale to poczekaj. Bo ty żeś już pojechał w czarn... w dupę. Ej, ominąłeś i ty.
Dokładnie.
Ominąłeś i ty.
O matko, ale kraksa.
Stary. Bo ja nie mieścić nie umiem, taki jest problem.
Jeździsz nim tak, jak chodzisz.
Nie! Pamiętasz, że ja mam problem z lataniem lotnią?
No. A ja nie lecę lotnią.
Ja dopiero teraz się dowiedziałem, jak się kieruję. Bo ja nie grałem w to pół roku. Znaczy rok chyba. Albo parę miesięcy. O Jezu, tu są zwłoki. Fuj.
<clears throat>
Jestem jakiś nieźle głupi.
Coś ty zrobił właśnie.
Wysadziłem się. Chciałem przykleić do mewy T N T. Przyklejałem do mewy T N T, tylko do mnie podleciała.
Stary, bo jest lekki problem.
No.
Ja tym jeździć nie umiem totalnie.
No mówisz, że umiesz.
Mi się... Stary. Dobra, widzowie, wróciłem. Po kebabie.
Uuu.
W końcu mam jakieś itemy, a nie ja tylko jestem taki słaby. A ja jestem głupi, nie? Ja, ja się najem teraz, a, a jutro i tak będę się musiał najeść.
Czemu? Spuć! Tu nie spuć.
Czekaj. Czekaj, bo ja biera itemy.
Zastrzelę cię.
Ja biera itemy.
Liczę do trzech. Un, dwa.
Czekaj, bo mi się monitor wyłączy. No monitor mi się wyłączy zaraz.
Kto gada? Ale kto gada? Aha. Spuć! Matku, w końcu. No de...
Oho!
Help! Help! Help, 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 help.
W końcu jestem dobry w walkę wręcz.
Ja naskakuję na nich.
Siema. Ej, dead, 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 dead.
Dead, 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 dead. Możesz... O, w końcu.
No. Uczcie się od nas. Nie wiem, żartuję, bo my mamy taką ekipę, że chłopie.
I teraz idziemy spać.
Nie.
Ej, wiesz, do kogo masz podobny głos, Mariusz?
No.
Do Alana.
Nie.
Tak.
W ogóle. Zgaduję.
Kaszki. Co? Um, um, nie wiem. Kaszki.
Alan to przestępca. Popełnił dwadzieścia wykroczeń y, inter, w Interpolu. Dam, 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 dam.
Majra, jadę za tobą. Ej, pamiętasz, jak ja nie umiałem na tym jeździć?
Pamiętam.
Nauczyłem się. A jak się skacze?
Normalnie.
Enterem.
<laughs> Tak, enterem.
Konia to se możesz, no.
Tak. <laughs>
Nie, bo ja. <laughs>
Ej, bo to utknęło.
Kompu, kompu!
Ka-
Po,
Karol. To.
Nie.
popchnij to po prostu.
Ojej.
Nie wiem, ale twój brum chyba już tonął.
Wystarczy to popchnąć. Ja też miałem taką sytuację.
No to mi to popchnij, no.
Ale to jest niezniszczalne, tego się popchnąć nie da.
Ale popchnąć ciałem.
No. Dlatego mówię, tego się popchnąć nie da. No mówię, że ja. Kiedy idziemy sobie kolację zrobić?
A nie, no trochę się przesuwa.
Dobra. O ciupeńkę.
No.
A jak, a jak dobrze się ułożysz, to nawet nie odciupieńkę. Jakby ja to już speedrunuję.
No ale to poczekaj na nas.
Nie wiem, zlagował się.
No to może chodźcie jednak.
Mam!
Też mam!
Nice!
Około, czekam około dwie sekundy i idę.
A co to jest?
Oddaj to, no.
Raz,
Oddaj to.
dwa.
No oddaj to.
Idę.
Oddaj to. Oddaj to.
Ja idę, nie wiem jak wy.
Oddaj to.
Ja też idę, ale to poczekaj na nas.
Oddaj mi to, śmieciu. No daj mi to!
Dobra widzowie, to my już kończymy ten odcinek. W następnym odcinku idziemy do jaskini.
Nie będę z tą grał. Jesteś okropny.
Na razie.
Nie chcę już.